Czy kiedykolwiek miałeś aś wrażenie, że żyjemy w czymś znacznie większym niż potrafimy zrozumieć? Niewidoczna, ale potężna zmiana, która kształtuje wszystko wokół nas? Co byś powiedział, a gdybym ci powiedział, a że to nie tylko złudzenie, ale wyjątkowy moment w historii ludzkości? Punkt zwrotny, który definiuje nas na nowo i określa naszą przyszłość? Era Wodnika nadeszła, przynosząc ze sobą transformacyjne energie, które obiecują głęboko wpłynąć na nasze życie, wierzenia, a nawet sposób, w jaki postrzegamy wszechświat. W tym filmie zgłębimy, w jaki sposób ta nowa era zmienia nasze relacje z kosmosem, planetą, a nawet samymi sobą. Jeśli czujesz, że w powietrzu jest coś innego i chcesz zrozumieć, jak to wszystko może zmienić twoje życie i duchową podróż, to zostań ze mną. To, co właśnie odkryjesz, może być początkiem nowego sposobu życia. Przejście z ery ryb do ery wodnika. Przejście pomiędzy erami astrologicznymi to rzadkie i znaczące zjawisko, które wpływa nie tylko na sposób, w jaki żyjemy w społeczeństwie, lecz także na nasze postrzeganie życia i wszechświata. W trakcie ery ryb, która trwała ponad 2000 lat, ludzkość kierowała się wartościami, które akcentowały wiarę, poświęcenie oraz poszukiwanie transcendencji. To był czas, gdy religie odgrywały centralną rolę w organizacji społeczeństw, oferując odpowiedzi na tajemnice istnienia i tworząc struktury, które kształtowały zarówno praktyki duchowe, jak i życie codzienne. Jednak te same wartości przynosiły wyzwania. Nacisk na dogmaty religijne i separację między boskim a materialnym skutkował konfliktami, podziałami, a nawet osłabieniem zdolności człowieka do samodzielnego poszukiwania odpowiedzi. Era ryb często symbolizowała walkę wewnętrzną, reprezentowaną przez swój klasyczny symbol – dwa ryby pływające w przeciwnych kierunkach. Ten symbol odzwierciedla konflikt między tym, co materialne, a tym, co transcendentalne, między materią a duchowością. Teraz, gdy przechodzimy do ery wodnika, świadkujemy początek radykalnej transformacji. Ta transformacja to nie tylko zmiana paradygmatów, to zaproszenie do porzucenia struktur, które już nam nie służą, oraz przyjęcia nowych sposobów życia i nawiązywania relacji. Energia wodnika, rządzona przez Urana, niesie w sobie ziarna innowacji, wolności i współpracy. Zamiast szukać odpowiedzi u przywódców czy zewnętrznych instytucji, ta nowa era zachęca nas do odnalezienia własnych prawd i świadomego działania w świecie. Wodnik jest również znany ze swojego skupienia na kolektywie, ceniąc wzajemne zależności i postęp wspólny. Podczas gdy era ryb podziwiała indywidualną ofiarę w imię wiary, wodnik przypomina nam, że ewolucja jest wspólnym wysiłkiem. Nie chodzi już o bierną wiarę, ale o działanie z zamiarem, poszukiwanie rozwiązań, które przynoszą korzyści wszystkim.
To podejście może być przełomowe, ponieważ kwestionuje ideę podróżowania samotnie i pokazuje, że każda jednostka jest istotnym elementem większej całości. Skutki tego podejścia są już odczuwalne. Obecne pokolenia coraz bardziej niezadowolone z przestarzałych systemów poszukują modeli, które promują równość, wolność i innowacje. Jesteśmy obecnie świadkami fali ruchów społecznych, które domagają się sprawiedliwości społecznej, zrównoważonego rozwoju środowiska i nowych form przywództwa. To odzwierciedla wartości Wodnika, które stawiają kolektywizm ponad hierarchią i promują bardziej horyzontalne oraz współpracujące spojrzenie na świat. Jednak ta zmiana nie przychodzi bez wyzwań. Wielu wciąż opiera się idei porzucenia starych wzorców, ponieważ dają one poczucie bezpieczeństwa i przewidywalności. Ale jak uczy nas historia, każdy okres przejściowy wiąże się z napięciami, które są konieczne do napędzania postępu. Właśnie w tym starciu między starym a nowym pojawiają się największe szanse rozwoju. Patrząc na wpływ tego przejścia na społeczeństwo i struktury zewnętrzne, pojawia się jeszcze głębsze pytanie, jak ta zmiana energii wszechświata wpływa na nasze relacje z kosmosem i naszą istotą. To jest most, który prowadzi nas do następnego tematu, gdzie będziemy badać, jak nowoczesna nauka i zrozumienie połączenia kosmicznego pomagają nam zrozumieć nasze miejsce we wszechświecie i zmieniają nasz związek z nim. Kosmiczne połączenie i nauka jako sojusznik ery Wodnika to nie tylko zmiana społeczno-duchowego paradygmatu, jest ona również oznaczona zbliżeniem między człowiekiem a kosmosem. Przez wieki ludzkość podziwiała tajemnice wszechświata, często przypisując jego siły bóstwom lub postaciom mitologicznym. Jednak postęp współczesnej nauki przyniósł nowe spojrzenie na te relacje, pokazując, że wszechświat to nie tylko obojętna przestrzeń, lecz złożony system, w którym wszystko wpływa na wszystko. Odkrycia fizyki kwantowej na przykład pokazują nam, że materia nie jest tylko stała i izolowana, ale składa się z cząstek w ciągłym drganiu i współzależności. Zjawiska takie jak splątanie kwantowe, gdzie cząstki oddalone od siebie na ogromne odległości pozostają ze sobą połączone, dostarczają konkretnych dowodów na to, że wszechświat działa jak żywy organizm. To zrozumienie rezonuje z tym, co starożytne tradycje już stwierdzały. Wszystko jest ze sobą połączone w wielkiej energetycznej sieci. Ta nowoczesna wizja nauki podkreśla ideę, że nasze działania, myśli i emocje nie istnieją w próżni. Są to fale energii, które oddziałują z otoczeniem, wpływając zarówno na nasze życie, jak i na kosmos.
Na przykład starożytne praktyki, takie jak medytacja, które kiedyś były postrzegane tylko jako narzędzia duchowe, teraz mają potwierdzone naukowo korzyści. Badania pokazują, że medytacja może zmieniać fale mózgowe, regulować układ nerwowy i nawet pozytywnie wpływać na energetyczne otoczenie osoby. Ponadto samopoznanie i studia ezoteryczne nabierają jeszcze większego znaczenia w świetle tych odkryć. Chodzi tu nie tylko o zrozumienie samego siebie na poziomie psychologicznym czy emocjonalnym, ale o uświadomienie sobie, że każda jednostka jest manifestacją wszechświata w ruchu. Era Wodnika zaprasza nas do integrowania świętości z życiem codziennym, uczynienia duchowości praktycznym i dostępnym doświadczeniem. Ta integracja rozpuszcza granice między nauką a duchowością, które wcześniej były postrzegane jako przeciwstawne. Jednym z największych wkładów tej nowej ery jest pojednanie tych dwóch obszarów wiedzy. Przez długi czas nauka i duchowość były traktowane jako rywale, z każdym próbującym wyjaśnić rzeczywistość w izolacji. Jednakże obecnie jesteśmy świadkami przełomowego momentu, kiedy te perspektywy zaczynają się zbiegać. Nowoczesna nauka ze swoim zrozumieniem energii i materii potwierdza wiele starożytnych nauk duchowych, podczas gdy duchowość znajduje nowe formy wyrazu poprzez odkrycia naukowe. To połączenie nie jest jedynie teoretyczne, ma także praktyczne implikacje w naszym życiu. Na przykład idea, że jesteśmy współtwórcami naszej rzeczywistości, szeroko rozpowszechniona przez nurty duchowe, znajduje potwierdzenie w odkryciach dotyczących roli obserwacji w fizyce kwantowej. Akt obserwacji może zmienić zachowanie cząstek, sugerując, że nasza uwaga i intencja mają realną moc nad światem wokół nas. Jednocześnie badanie kosmosu jako kosmicznego zegara daje nam nowe zrozumienie cykli istnienia. Każda era astrologiczna to nie tylko symboliczny punkt odniesienia, ale także część większego cyklu ewolucji ludzkiej. Te cykle, mierzone poprzez położenie Ziemi względem zodiaku, ujawniają, że wszechświat posiada wewnętrzną inteligencję, kierującą nie tylko ciałami niebieskimi, ale także naszymi życiami i wyborami. To połączenie z kosmosem nakłada na nas większą odpowiedzialność. Nie jesteśmy jedynie biernymi obserwatorami wszechświata. Jesteśmy aktywnymi uczestnikami energetycznego tańca, który wpływa na wszystko wokół nas. W miarę jak ta świadomość staje się coraz bardziej jasna, nieuchronnie pojawia się pytanie, jak możemy zharmonizować to kosmiczne zrozumienie z koniecznymi zmianami na planecie? To rozważanie prowadzi nas bezpośrednio do następnego tematu, gdzie będziemy badać zrównoważony rozwój i relacje między ludzkością a Ziemią w erze Wodnika.
Zrównoważony rozwój i relacja z planetą era Wodnika nie tylko definiują na nowo nasze relacje międzyludzkie, ale także głęboko zmieniają sposób, w jaki łączymy się z planetą. To wyjątkowy moment w historii ludzkości, gdy jesteśmy wezwani do postrzegania Ziemi nie jako zasobu do eksploatacji, lecz jako żywego, pulsującego i wzajemnie zależnego organizmu. To spojrzenie nie jest jedynie poetyckie, jest poparte odkryciami naukowymi i praktykami duchowymi, które potwierdzają, że równowaga planety jest bezpośrednio wpływana przez ludzkie wybory. Przez wieki społeczeństwa funkcjonowały z przekonaniem, że natura jest niewyczerpane źródło zasobów. To myślenie doprowadziło do zniszczenia ekosystemów, zmian klimatycznych i zaburzenia równowagi środowiskowej, które teraz zagrażają samej przetrwałości ludzkości. Jednak era Wodnika oznacza zerwanie z tą perspektywą, przynosząc poczucie zbiorowej odpowiedzialności wobec zrównoważonego rozwoju. Chodzi tu nie tylko o zachowanie natury, ale o jej regenerację, uznając, że nasze własne istnienie jest splecione ze zdrowiem planety. Poszukiwanie energii odnawialnej jest jednym z najbardziej wyraźnych objawów tej zmiany. Źródła energii takie jak energia słoneczna, wiatrowa oraz nowe technologie, jak energia jądrowa, oferują realne alternatywy dla paliw kopalnych, które od dawna niosą ze sobą druzgocące koszty dla środowiska. Transformacja energetyczna to nie tylko praktyczna konieczność, lecz także odzwierciedlenie wyższej świadomości, która rozumie, że postęp jest rzeczywisty tylko wtedy, gdy nie poświęca równowagi życia na planecie. Ekologiczne praktyki takie jak recykling, zalesianie i rolnictwo regeneracyjne zyskują coraz większe znaczenie. Te inicjatywy nie są już postrzegane jako działania jednostkowe podejmowane przez aktywistów, lecz jako kluczowe filary społeczeństw dążących do trwałości. Rządy, firmy i jednostki są obecnie zmuszone do przyjęcia bardziej zintegrowanego i etycznego podejścia do korzystania z zasobów naturalnych, zdając sobie sprawę, że zrównoważony rozwój to wspólny wysiłek, który przekracza granice i ideologię. Kolejnym kluczowym elementem tego nowego podejścia do planety jest świadome konsumowanie. Sposób, w jaki produkujemy i konsumujemy żywność, ubrania i inne towary, jest obecnie ponownie oceniany. Przykładem tego jest dyskusja dotycząca konsumpcji mięsa. Intensywna produkcja mięsa jest jedną z głównych przyczyn wylesiania, zanieczyszczania rzek i emisji gazów cieplarnianych. Ograniczenie spożycia mięsa lub poszukiwanie zrównoważonych alternatyw takich jak białka roślinne czy mięso hodowane w laboratorium to nie tylko kwestia środowiskowa, ale także etyczna i duchowa. To zrównoważone podejście jest głęboko transformacyjne, ponieważ odzwierciedla nowe spojrzenie na świat. Gdy dokonujemy świadomego wyboru spożywania, nie tylko zmniejszamy nasz wpływ na środowisko, Wyrażamy empatię i szacunek dla życia we wszystkich jego formach. Ten szacunek obejmuje każde istniejące stworzenie i przypomina nam, że planeta nie jest czymś zewnętrznym dla nas, lecz rozszerzeniem tego, kim jesteśmy. To, co robimy dla Ziemi, robimy dla siebie. Ponadto duchowość odnajduje nowe znaczenie w zrównoważonym rozwoju. W erze wodnika troska o planetę przestaje być narzuconym obowiązkiem i staje się wyrazem troski o świętość. Połączenie z Ziemią, często nazywane Gaia, jest postrzegane jako duchowe ogniwo, które przypomina nam o naszej wzajemnej zależności ze wszystkim, co istnieje. To spojrzenie potwierdza, że zrównoważony rozwój to nie tylko praktyczne rozwiązanie, ale także okazja do dostrojenia się do uniwersalnych zasad równowagi i harmonii. Jednak przejście do zrównoważonego modelu napotyka również wyzwania. Wiele osób nadal opiera się niezbędnym zmianom, czy to z powodu nieświadomości, strachu czy interesów ekonomicznych. Odpór wobec nowego jest naturalny, ale era wodnika pokazuje nam, że wyzwania nie są przeszkodami, lecz szansami do ewolucji. Przezwyciężenie tych barier wymaga innowacji, odwagi i zbiorowej wizji, która wychodzi poza interesy indywidualne. Podczas gdy pracujemy nad regeneracją planety, pojawia się jeszcze szersze pytanie: w jaki sposób te zmiany w relacji z środowiskiem wpływają na nasze połączenia z innymi? Zrównoważony rozwój to nie tylko wezwanie do ratowania planety, ale także do tworzenia bardziej zrównoważonych, empatycznych i współpracujących społeczności. Ta refleksja prowadzi nas do następnego tematu, gdzie będziemy badać, w jaki sposób te zmiany kształtują wewnętrzną i zbiorową transformację ludzkości. Wewnętrzna transformacja i wyzwania nowej ery. Podczas gdy zmiany zewnętrzne kształtują świat wokół nas, era wodnika przynosi jeszcze głębsze wyzwanie – rewolucję wewnętrzną. Ta transformacja nie wymaga flag, liderów ani spektakularnych gestów. Zaczyna się cicho, wewnątrz każdego z nas. To wezwanie do stawienia czoła lękom, które nas paraliżują, oderwania się od wzorców, które już nam nie służą, oraz przyjęcia autentyczności jako przewodnika naszych działań. Podróż poznawcza jest być może najważniejszym i najbardziej przekształcającym wyzwaniem tego nowego czasu. Patrzenie w swoje własne odbicie nie jest łatwe. Proces samopoznania zmusza nas do spojrzenia na nasze cienie, czyli te części nas samych, które wolimy ignorować lub ukrywać. Lęki, niepewności, traumy i ograniczające przekonania pojawiają się na tej ścieżce, prosząc o to, by zostały rozpoznane i przekroczone. To konfrontacja, która wymaga odwagi, ale przynosi także ogromne nagrody. Poprzez integrowanie tych ukrytych części stajemy się bardziej kompletni, świadomi i zgodni z naszym życiowym celem.
W erze Wodnika samopoznanie nie jest luksusem, lecz koniecznością. W świecie, w którym zmiany następują w zawrotnym tempie, osoba nie będąca w kontakcie ze swoją istotą łatwo może poczuć się zagubiona albo przytłoczona. Elastyczność emocjonalna staje się niezbędną umiejętnością. Ona pozwala nam stawiać czoła wyzwaniom, nie dając się nimi pochłonąć, zachowując jednocześnie jasność i niezbędne skupienie, aby podejmować decyzje zgodne z naszymi wartościami i celami. Co więcej, ta wewnętrzna transformacja ma bezpośredni wpływ na całość. Podobnie jak kamień rzucony do jeziora tworzy fale rozchodzące się na boki, każdy indywidualny postęp rezonuje w energii zbiorowej. Kiedy jedna osoba decyduje działać z empatią, współpracą i świadomością, inspiruje innych do tego samego. Ten efekt dominacji w łańcuchu jest prawdziwą siłą napędową ery Wodnika. Tworzenie globalnego pola energetycznego opartego na połączeniach, współczuciu i współpracy. Jednak wyzwania tej podróży są znaczące. Odpór wobec zmian jest stały, zarówno na poziomie osobistym, jak i społecznym. Przywiązanie do znanego, nawet gdy już nam nie służy, daje fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Stare wzorce i przekonania próbują nas zatrzymać, podczas gdy strach przed nieznanym sprawia, że wobec nowego wahamy się. Aby posunąć się do przodu, konieczne jest pielęgnowanie wiary w proces oraz zaufanie do naszej zdolności adaptacji. Innym wyzwaniem jest rosnąca polaryzacja. Żyjemy w czasach, gdy podziały między światopoglądami wydają się być bardziej wyraźne niż kiedykolwiek. Postęp kontra tradycja, nauka kontra duchowość, indywidualizm kontra kolektywizm – te napięcia mogą wydawać się nie do pogodzenia. Era Wodnika przypomina nam, że różnice nie muszą być barierami. Mogą stanowić mosty do dialogu, szanse na wzajemne uczenie się i narzędzia do znalezienia bardziej zintegrowanych rozwiązań. Wreszcie szybkie tempo zmian wymaga od nas kultywowania otwartego i elastycznego podejścia. Nowe pomysły, technologie i wyzwania pojawiają się ciągle, testując naszą zdolność do rozróżniania istotnych kwestii od zbędnego szumu. Ocenianie staje się zatem umiejętnością kluczową do poruszania się w tym morzu informacji i wyborów, zapewniającą, że nasze działania są zgodne z tym, co naprawdę się liczy. Ale jak zacząć tę transformację? Odpowiedź tkwi w codziennej praktyce. Wewnętrzna refleksja poprzez medytację, refleksyjne pisanie lub nawet ważne rozmowy stanowi potężny punkt wyjścia. Te praktyki pomagają nam obserwować nasze myśli, rozpoznawać negatywne wzorce i rozwijać większą jasność co do tego, kim naprawdę jesteśmy. Jednocześnie samopoznanie powinno być wsparte działaniami.
Nie wystarczy zrozumieć naszych lęków, musimy je przezwyciężyć. Nie wystarczy rozpoznać nasze zalety. Powinniśmy je wykorzystać, aby mieć wpływ na świat. W miarę jak każdy z nas podejmuje tę podróż, przyczyniamy się do budowy bardziej zgodnej z wartościami połączenia i współpracy rzeczywistości zbiorowej. Ta wewnętrzna rewolucja, gdy się pomnaża, przekształca nie tylko jednostki, ale całe społeczności, tworząc globalne pole energetyczne, w którym rozwija się empatia i solidarność. A ty, jesteś gotowy rozpocząć swoją transformację? Jeśli ta wiadomość rezonuje z tobą, zostaw kciuka w górę pod tym filmem i zasubskrybuj kanał, aby śledzić tę ewolucyjną podróż. Podziel się nią z kimś, kto musi usłyszeć tę wiadomość i pomóż rozprzestrzenić energię ery Wodnika. Razem możemy stworzyć przyszłość bardziej świadomą, spójną i harmonijną. Do zobaczenia w kolejnym filmie.